Cześć, witam wszystkich cieplutko i dzisiaj zapraszam Was na film, w którym pokażę Wam kilka przepisów na zdrowe, smaczne, a do tego niebanalnie wyglądające kanapki. Ja zazwyczaj staram się pomagać polskim biznesom na obczyźnie i dlatego między innymi kupuję chleb z The Polish Bakery. I zazwyczaj decydowałam się na ten zwykły albo z ziarnami słonecznika, ale ostatnio odkryłam, że mają też w swoim asortymencie stuprocentowy chleb żytni, który jest wykonany bez żadnych konserwantów, na zakwasie, ma taki wydłużony proces dojrzewania, co powoduje, że jego jakość zdrowotna i smakowa jest o wiele lepsza w porównaniu do innych chlebów. Najlepsze jest to, że on smakuje bardzo podobnie pierwszego dnia, jak i szóstego od zakupu i jest wykonywany właśnie w taki tradycyjny sposób. Troszeczkę poszperałam i okazało się, że firma właśnie The Polish Bakery istnieje na rynku brytyjskim już od jedenastu lat. Dodatkowo sprowadzają składniki z Polski, aby ten chleb jeszcze lepiej smakował, także nic dodać, nic ująć. Aha, i jeszcze kosztuje funta, nie, niecałego funta i można go dostać w większości supermarketów, a także w polskich sklepach. Pierwsza, pierwsza kanapka, którą, którą e, przygotuję, będzie właśnie na tym chlebie żytnim i mm, do jej wykonania potrzebujemy um, kozi serek, e, który równomiernie rozsmarowywuję na obu kromkach. Gwarantuję Wam, że smak będzie niebiański. I e, kładziemy kawałeczki, plasterki e, figi. Dodatkowo możemy też e, położyć kilka, e, kilka listków e, rukwi wodnej, która jest bardzo bogata w wiele składników, które są potrzebne dla naszego organizmu. I też na samą górę możemy dodać e, odrobinę miodu. Smacznego! Kolejna propozycja jednej z moich ulubionych to mm, serek typu Philadelphia albo też Twój smak. Dwie kromki chleba żytniego, do tego łosoś. Ten akurat ma strasznie grube kawałki, ale coś może z niego uda nam się zrobić. I na sam koniec wisienką na torcie będzie koperek. Niestety nie świeży, ale z ogródka mojej mamy. W stu procentach organiczny, pyszny, aromatyczny. Mm, palce lizać. Hej, dzisiaj kolejna propozycja. Ja właśnie wyjmuję chleb e, z słonecznikiem z tostera i dana propozycja na śniadanie. I wykorzystamy masło orzechowe. Ja akurat bardzo ostatnio polubiłam e, te z, wykonane z nerkowców, z orzechów nerkowca i banany. To wszystko. Naprawdę jest to świetna kanapka dająca energię. Muszę dokroić więcej banana. Kolejny dzisiaj przepis.
Już kończy mi się chleb. Jeszcze mi został, nie wiem jak się u Was mówi, e, łokietek? <laughs> Końcówka. Okej. I dzisiaj będziemy robić kanapkę z awokado. Nie wiem, czy też Wam powiem taki tip, nie wiem, czy o nim słyszałyście wcześniej, że żeby sprawdzić, czy awokado w środku będzie dojrzałe, wystarczy mm, tutaj tą końcówkę zdjąć i jeżeli jest zielony w środku, to znaczy będzie idealny w środku. Tak właśnie pewnie będzie w naszym e, przypadku. Idealne. Mm, pięknie wygląda. I ja używam, e, używam awokado zamiast masła. Rozkładam na chlebie żytnim. Możecie rozsmarować, ale niekoniecznie. Jak uważacie? I szynkę bardzo cienko pokrojoną. To akurat zawsze proszę Panią w polskim sklepie, żeby była cienka jak papier, bo tak lubię najbardziej. I to wszystko. Smacznego! Cześć, dzisiaj już ostatnia propozycja kanapki, ale jeżeli będziecie chcieli więcej, to dajcie mi znać, postaram się coś z tym zrobić. I dzisiaj zrobimy coś na ciepło w stylu włoskim. Tutaj już moja kawa czeka na śniadanie i e, chlebek żytni, odrobina oliwy. I teraz połówkę, o, rozkrajam po prostu e, ząbek czosnku i smaruję nim kromki chleba. I to teraz włożę do piekarnika na dosłownie kilka minut, żeby zrobiły się chrupki ciepłe. I to też jest fantastyczny sposób na to, aby przygotować e, kanapkę z chlebem, który nie jest e, pierwszej świeżości. Po dosłownie kilku minutach wyjmuję chleb z piekarnika. O, idealny jest. Przyszła kolej na mozzarellę, którą wcześniej pokroiłam w plasterki. I pomidorki. I do tego na sam koniec bazylia, aromatyczna bazylia, która sprawi, że nasze kanapki będą jeszcze smaczniejsze. Jeszcze na, sam, na samą górę możemy dodać odrobinę um, octu balsamicznego, ale tu wiem, że nie każdy lubi, my, my bardzo lubimy. Um, mam nadzieję, że spodobała Wam się ta seria. Oczywiście życzę Wam smacznego, dajcie mi znać, czy chcecie więcej. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, pa pa!